Dzień dobry, nazywam się Robert Chmielewski, zajmuję się mówieniem. Czasem jako aktor, czasem jako dziennikarz. Wiem, że i wy zajmujecie się mówieniem, prowadząc swoje interesy. Doszły do mnie pytania dotyczące, a właściwie jedno pytanie dotyczące tego, co zrobić z takim przedmiotem, jakim jest mikrofon w trakcie wystąpienia publicznego. No pytanie, jaki mikrofon? Czasem jest to mikroport, taki klipsik widoczny lub nie. Czasem to jest mikrofon na statywie, który nas właściwie usidla, bo my musimy do niego mówić i nie mamy możliwości ruchu. My jesteśmy od niego wtedy uzależnieni. No nie będziemy biegać ze statywem z lewa w prawo, tylko ktoś wymyślił, że mikrofon ma być tu i tam jest mówca, gdzie jest mikrofon. Jest trzeci rodzaj mikrofonu, który jest bardzo często stosowany, to jest mikrofon bezprzewodowy i troszeczkę o nim może powiem. Jak mówić do mikrofonu? No jak mówić do mikrofonu, jak się nie ma mikrofonu? Ja mam ołówek i to będzie, to będzie nasz mikrofon. Należy mówić tak, żeby się nie zasłaniać tą gałką taką, nie? Żeby nie, nie, nie mówić tak. Nie wolno też mówić tak, żeby zniekształcać nasz głos. My nie jesteśmy wokalistami zespołu rockowego, tylko mamy coś powiedzieć do mikrofonu. Dobrze by było, żebyśmy mówili tak, żeby twarz była widoczna. Dobrze by było zatem trzymać go w odpowiedniej odległości. Najczęściej jest to jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów od ust. Wtedy ten mikrofon najlepiej zbiera. Dobrze by było, żebyśmy też pamiętali o tym, że mając mikrofon nie musimy mówić za głośno, ale też fajnie by było, żebyśmy nie mówili bardzo cicho, dlatego że wtedy dźwiękowiec sobie nie poradzi z naszym malutkim głosikiem. Jakie są jeszcze problemy związane z mikrofonem bezprzewodowym? Czasem przerywa, czasem słyszymy, że coś się dzieje, że jakieś piski pojawiają się, jakieś zgrzyty. Namawiam bardzo serdecznie do tego, żeby pamiętać, że jesteśmy w jakimś otoczeniu. Mikrofon jest przedmiotem. Tym przedmiotem zajmuje się ktoś inny, pan inżynier dźwięku, i to nie jest nasza sprawa. Najgorszą rzeczą na świecie jest to, kiedy my zaczynamy ten fakt ogrywać. Zaczynamy jakiś fetysz robić z tego mikrofonu i mówić, aha, przerywa mi mikrofon, a teraz, a teraz czy mnie słychać, a to może ja wymienię baterię. No a może w ogóle y, pojadę do Hollywood, żeby uczyć się inżynierii dźwięku. Nie, to nie jest nasza sprawa. My jesteśmy mówcą, my jesteśmy tu gwiazdą. Mikrofon jest jedynie narzędziem. Tym narzędziem powinni się zajmować tym, którzy zajmują się narzędziami, a my mamy coś do powiedzenia. I to jest dla nas najważniejsze. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, no muszę zrezygnować chyba z tego mikrofonu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, jeśli chcielibyście się dowiedzieć o tym, co was nurtuje, proszę, proszę o kontakt, proszę piszcie, dzwońcie, mailujcie. Cześć!